Jeśli lubicie czarny humor, jeśli lubicie ciężki humor, ale też taki trochę prostacki humor w stylu Jamesa Gunna, to na pewno powinniście sięgnąć, jeśli jeszcze nie sięgnęliście, po After Life, czyli bardzo krótki serial, bo raptem 3 sezony, każdy po 6 odcinków, każdy odcinek po 30 minut, czyli raptem 18 odcinków, 9 godzin oglądania serialu Ricky'ego Gervais. Serialu o gościu około 60, mieszkającym w małym miasteczku w Anglii, pracującym jako lokalny reporter dla lokalnej gazety, który stracił żonę. Jego żona umarła na raka dość niedawno. Żona, która była całym jego życiem, całym sensem jego życia i który stał się niezwykle zgorzkniały, który próbował kilkukrotnie popełnić samobójstwo. Za każdym razem coś mu w ostatniej chwili przeszkadzało. Piękny piesek widoczny na plakacie, czyli Brandy, między innymi był jedyną osobą, jedyną rzeczą, jedyną suczką w jego życiu, która utrzymywała go przy życiu, bo musiał się ktoś nią zaopiekować. Sezon trzeci zamyka całą tą historię, ale jednocześnie cały ten serial ma bardzo ciekawą strukturę. W pierwszym sezonie nasz główny bohater jest kompletnym dupkiem i dopiero, który cały czas twierdzi, że może robić co chce, a jeśli coś będzie działo się nie po jego myśli, to po prostu może się zabić i w sumie zawsze ma jakieś wyjście z całej sytuacji. To pod koniec pierwszego sezonu zaczynał dostrzegać, że być może, że to, że on się źle czuje z samym sobą i ze swoim życiem, nie znaczy, że musi wszystkim innym psuć życie. Drugi sezon pokazuje, że zaczyna dostrzegać kolejne cele w swoim życiu, aby po raz kolejny wstawać z łóżka, aby przeżyć kolejny dzień, a jednocześnie zaczyna dostrzegać też osoby w swoim otoczeniu, na który ma wpływ i którym w jakiś sposób pomaga. To jest też ciekawa rzecz, że nasz główny bohater, który ma na imię Tony, zaczyna dostrzegać sens mimo braku sensu. To znaczy znajduje nowy cel i ma grupkę swoich przyjaciół, których życie może stać się dzięki niemu trochę lepsze, a przynajmniej może nie stawać się gorsze. Tutaj mamy zdjęcie Toniego na ławeczce przed grobem swojej żony, Brandy, piękna Brandy, piękna psica w tle. Trzeci sezon całkowicie zaczyna zamykać wątki, pokazuje, że jego życie ma sens, że nabiera nowego sensu. Nie ma jego żony, nie ma Lisy, którą kocha, ale jednocześnie znajduje sobie inny cel. Pomoc swoim przyjaciołom, osobom, na którym mu naprawdę zależy i staje się takim małym aniołem stróżem, który stara się pomagać jak tylko może, cały czas będąc oczywiście ironicznym, sarkastycznym, momentami bardzo dupkowatym mężczyzną po 60, Przed 60 w sumie chyba, około 60, mimo że Ricky Gervais jest po 60, z tego co pamiętam. No i całość się zamyka. Natomiast finałowy sezon serialu ma swoje plusy i minusy, dlatego że dużą mocą tego serialu są postacie drugoplanowe, a jest ich całkiem sporo. Mamy sobie na tym zdjęciu Toniego, mamy Sandy, młodą dziennikarkę, która zostaje się na staż w gazecie, 30-latkę, która ciągle jest sama, która ciągle mieszka z rodzicami, która ciągle jest właściwie głową rodziny w rozumieniu matczynym. Gotuje, sprząta, dba o swoje młodsze rodzeństwo i czuje się cały czas dusić w tej sytuacji, a jednocześnie nie dostrzega sensu swojego życia. Mimo że wie, że Tony ma gorzej, Tony stara się jej pomagać. Mamy też Lennego. Lenny to jest jego długoletni przyjaciel Tony'ego, który ciągle je, ciągle jest prostym chłopem, on lubi piwo, lubi zjeść przed telewizorem, lubi spotkać się z dziewczyną <laughs> i tak wygląda jego życie, ale jest bardzo prostolinijny, ale bardzo ciepły. Niewiele od życia wymaga, ale też dzięki temu jest cały czas dość pogodną postacią i stara się pomagać Toniemu w jego najgorszych momentach. Bardzo ciekawa postać i też dość komiczna postać w tym dobrym rozumieniu całości. Oprócz tych postaci mamy kolejne ważne postacie i postacie, których brakuje trochę w tym finałowym sezonie i to jest mój wielki zarzut pod adresem tego finałowego trzeciego sezonu, bo mamy sobie po lewej stronie Pata, który jest listonoszem, tak, listonosz Pat, jak ten z kreskówki, jak ten w sumie nie z kreskówki, tylko z animacji stop motion, mamy Roxy, a tak naprawdę Daphne, czyli nie prostytutkę, a seks workerkę. Co ciekawe, w pierwszym i drugim sezonie rozwijała się relacja romantyczna między Patem a Roxy i żyło im się dobrze, ale w finałowym sezonie Pat nie mógł się pogodzić z tym, że Roxy robi zawodowo to, co robi. I niestety ich relacja się rozpadła, ale rozpadła się ona poza ekranem, bo niestety dwójka ważnych postaci, czyli aktorka wcielająca się w Roxy i aktorka wcielająca się w Sandy, którą pokazałem wcześniej, nie pojawiły się niestety w finałowym sezonie, a szkoda. Z wywiadów, które udzielił Gervais podczas promocji serialu, wynika, że aktorka wcielająca się w Sandy, Mandeep Dhillon, czyli ta wcielająca się w postać Sandy, po prostu miała inne zobowiązania, które trzymały ją w Stanach. Kręciła jakiś serial typu CSI. No i z racji pandemii, z racji utrudnień w podróżowaniu między kontynentami nie mogła być obecna podczas zdjęć i zastąpiono jej postać inną postacią, która jest bardzo podobnie skonstruowana, jeśli chodzi o charakter. Natomiast jeśli chodzi o Roxy, to Roisin Conaty podobno nie pojawiła się w serialu, taka jest oficjalna wersja, dlatego że nie było już jak jej wątku rozwijać. No, średnio to prawda, szczególnie, że ta postać była bardzo mocno związana z postacią samego Toniego. No i szkoda, bo ich relacja rozkwitała. Była też tą relacją, która podtrzymywała przy życiu, na duchu podtrzymywała głównego bohatera. No i niestety nie pojawiła się ta postać w finałowym sezonie, a szkoda, a wszystko, co dzieje się z Roxy i Patem w ich relacji, obserwujemy przez pryzmat Pata i jego wypowiedzi, rozmów z Tonim. Szkoda, trochę ten serial mógł być jeszcze lepszy. Był dobry, ale mógł być jeszcze lepszy. No i zakończenie. Zakończenie jest zakończeniem otwartym, zakończeniem pozostawionym do interpretacji, bo wszystko dzieje się na festynie, takim medieval fair, jak to powiedzieliby Amerykanie. No i nasz główny bohater robi wszystko, aby sparować swoich przyjaciół. No, co mu się w większości przypadków udaje, a sam wraz z Brandy opuszcza festyn i oddala się w stronę nieznaną właściwie. Nie wiemy, czy idzie do domu, czy idzie na spacer ze swoją piękną psicą. Oddala się. Za moment obok niego pojawia się jego żona, żona, która nie żyje, a wcześniej został nasz główny bohater nazwany przez postać Ann, z którą rozmawiał przy grobie swojej żony, aniołem, który zmienia życia swoich przyjaciół. Pojawia się Lisa, która chwyta go za rękę. Trójka bohaterów, bo mówimy oczywiście również o Brandy, oddala się. Najpierw znika Lisa, później znika Brandy. Drzewa zmieniają kolor liści z zielonych na jesienne, pomarańczowe i brązowe i znika nasz bohater. Jak to interpretować? Czy nasz główny bohater był aniołem, który był zesłany na ziemię, aby zmienić życie naszych bohaterów, czy pogodził się z nowym celem swojego życia i nie czekał już wyłącznie na śmierć, która miała go połączyć ze swoją żoną, a starał się wykorzystać pozostałe lata życia jak najlepiej tylko potrafił? Interpretacje są dowolne. Chciałbym poznać w sumie wasze, jeśli oglądaliście serial After Life. Piszcie w komentarzu. No i to tyle na temat tego serialu. Bardzo wam polecam. Jeśli nie widzieliście, a chcecie obejrzeć coś lekkiego, przyjemnego, zabawnego i krótkiego, After Life jest dobrym wyborem.